Już nie ma. Już, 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 już. No! Sebastian, ty musisz ruch do piłki.
Brawo, mały. Brawo. Brawo.
Brawo.
Za łatwo trochę, chłopaki. Trudno. No gramy, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, trochę za łatwo.
Brawo, Gorgi. Tutaj Kapi też. O to chodzi.
W ogóle ja ich No ja chyba wiem.
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, Gorgi. Niech sobie tam wklepie. Czekaj. Czekaj.
O, ty, ty uciekaj od niego, nie do niego. O, właśnie, widzisz?
Dobrze, brawo.
Bo ci Gabryś dobrze chciał. Od niego uciekaj.
No właśnie chyba tak. Nie. Mocniej, Kapi!
Jeszcze chwila, do środka.
Już cofnij się tam. Piotr, taktycznie. Graj, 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 graj. Brawo, brawo, ale... Tutaj, odsuńcie się szybciej, bo przeszkadzacie.
Kurde, piłkarski talent.
Wstawaj, wstawaj szybciej! Gorgi! Nie. Rozumiesz, trzymać piłkę.
Brawo, Tobiasz!
Ale jak jeszcze raz to...
Brawo! Panowie! Trzy na dwa mieli przed moment! Anty! Wracamy szybciej!
Dobrze, dobrze, brawo! Ale uwaga, uwaga.
Macie piłkę.
Dobrze, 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 brawo.
Filip, zobacz.
Brawo! Brawo, Kuba.
Filip, to jest twój zawodnik. Ty jesteś tutaj, twój zawodnik jest tutaj. Nie grasz jako napastnik.
Tutaj teraz.
Zobacz.
Ale bra, powrót! Już. No dobrze, to jeżeli tak, bo bramka. Szybciej. Dobrze, brawo.
Dawaj, Filip.
Zobaczcie, zaraz sobie sami. Kacper, komunikuj się trochę z Piotrkiem. Uwaga, on ci ucieknie, Piotrek!
Ładniej. Opa. Brawo, mały.
Piotrek, gdzie go masz?
Kapi!
Czekaj, Kapi, zobacz. Zbieraj, zbieraj. Brawo.
Za szybko biegają?
Brawo. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Uwaga, uwaga, Kapi. Teraz! Czekaj, czekaj, Kapi, czekaj.
Teraz już uciekaj, Filip. Już uciekaj, Filip. Zobacz.
Brawo. Ucieknie, uciekaj, Kapi! Brawo.
Mały. Stopa.
Dobrze, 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 teraz.
Dawaj.
Uwaga, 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 Sebastian zbiera.
Wszyscy, hop.
Piotrek, jednym podaniem chcę. Dwóch obrońców.
Czasem trzeba...
Już, już, już. Zobacz, o, ruchom, jak to nie wiem. O czym mówiłem? Nie grajcie sobie takich trudnych piłek, jak tam jest proste granie. A jeśli cofnij się tam.
Skopa, skopa do grania, skopa do grania!
Nie daj mu, brawo. Brawo. Dobrze, dobrze, brawo Sebastian.
Bartek, skopa.
No miejsce okazji. Ja już powiedziałem, nie zawsze wszyscy będą porówni. Brawo. Wracaj, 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 wracaj!
Boże. Filip! Filip!
Już tutaj, już tutaj, już tutaj.
Przyjmij sobie piłkę! Podnieś głowę do góry! Zagraj w pole karne! Trzeci raz tak samo, Filip!
Zobacz, zobacz, to już. Dobrze, dobrze.
Filip, no przyjmij sobie piłkę, zagraj, no!
Spokojnie, spokojnie, też.
Dwa razy nie wyszło, trzeci raz też nie wyszło, to spróbujmy czegoś innego.
Gorgi, ale... Kapi. No ale ty nie odpuszczaj! A na razie. Brawo.
Gorgi!
Brawo.
Skopa, twoja bramka. No kopiesz przeciwnika, wygramy z żółtymi, Bartek.
Kapi. Teraz! Nie daj mu się, brawo! Wracamy, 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 wracamy. Dojdź, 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 dojdź! Uciekaj, uciekaj, Kapi! Tu, tu!
Zaraz siedemnaście.
Brawo! Powrót, wracaj!
Powrót, powrót, powrót.
Szeroko, Antek!
Wyprzedzaj, wyprzedzaj! Nie daj! Dobra. Dobra już. Spokojnie, możesz łapać. Ile razy mam mówię? To nie jest piłka patrz. Nie daj! Nie daj!
Gol czy nie? Aha, to sorry, bo ja myślałem, że bramka. <laughs> Dobra. Nie, od bramki, gramy od bramki.
Już! Zobacz, masz Gorgiego, który ma jeden na jeden.
Gorgi, wstawaj, wstawaj. Gaz, gaz, gaz!
Zaraz trani.
Dawaj, Gorgi! Wejdzie!
Zmiana. Gabri, zostajesz?
Sześć pięć dla nas.
Dobrze. Gramy, gramy, gramy!
Spokojnie, gdzie? Spokojnie, Sebastian.
I dawaj, Olek.
Ucieka ci! Teraz, dojdź! Dojdź!
Jeszcze się.
Zaraz wejdziesz tak odbiegać.
A ja na A mogę na lewo.
No tak. Nie. Brawo, brawo. Zostań, zostań.
Ej, krycie, krycie tam!
Filip, to samo, no masz do wrzucenia piłki trzy, a ty ładujesz z tej, stąd ładujesz na bramę. No prowadź sobie i wrzuć piłkę, no.
Krycie tam, krycie!
Szybciej, szybciej, ale powrót!
Brawo, dawaj.
Brawo, nasza. Gorgi!
Kryjemy, kryjemy.
Tutaj, jeszcze bardziej.
Teraz, wyżej, wyżej, wyżej. Nie na raz, Frani, nie raz.
Dobrze, dobrze, ale powrót, wracamy! Wracamy. Uwaga, uwaga! Bramka, spokojnie. Spokój, spokój, spokój.
Wyżej, Marcin.
Lewa ręka Olo, prawa Fede.
Dawaj, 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 Majki, kurwi się.
I dobra, jest piłka nasza.
Dobra, dobra, bij. O to chodzi.
I gramy szybko, hop, Tobiaszem. I już, Marcin szeroko, dawaj, hop.
Czekamy, czekamy, czekamy.
Marcina.
I wprowadzamy, dawaj, wjeżdżamy. Wjeżdżamy, dawaj, dawaj, dawaj. Piła.
Brawo. Dawaj, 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 dawaj.
Ingo, uderz!
Brawo.
Rzut wolny.
Sawczuk.
Rzut wolny. Fede, gramy! Dawaj do muru. Szybko. Gramy. Bartek, głowa do góry i już koniec. Gramy.
Uwaga, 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 tu na kontrę.
Okej, rzut nożny. Łapiemy sobie każdy zawodnika. Łapiemy, łapiemy bliziutko.
Brawo! Ale powrót, wracamy!
Adam. To daleko.
Wracamy, wracamy.
Patrzeć dużo czasu, spokojnie gramy.
Wracamy, wracamy.
Dużo czasu. Zamknięte to jeszcze raz, tak jest, gramy. Hop, dawaj Adam. Cia, i wprowadzamy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Spokój. Uciekaj, uciekaj!
Brawo, jedź Franiu!
Pomóż, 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 pomóż. Brawo!
Dawaj Gabryś, dawaj, ty też. Tak jest. Brawo Marcin, brawo Marcin. Mamy piłę już.
Brawo, Gorgi!
I spokojnie Marcin, spokojnie Marcin, spokojnie, piłeczka.
Lewa, lewa.
Dobrze, brawo! Gorgi!
Gazu. Wszystko strzelasz.
Pipa zaraz na Gabriela. Tak? Tutaj na prawo. Brawo, brawo!
Brawo, brawo!
Brawo! Gdzie, gdzie, gdzie? Tu, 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 plecy!
Gabryś, Gabryś.
Majciu tam asekuruje.
Chodź Marcin, chodź Marcin do grania.
Franiu, do gry. Jeszcze, Adam. Brawo.
Dobra, dawaj, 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 biegaj, biegaj, uciekaj ci!
Plecy masz już, plecy. Brawo, Adam. Brawo! Do tyłu jeszcze!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo.
Brawo chłopaki, brawo, brawo! Bardzo dobre! Bardzo dobre.
Plecy, Adam, plecy uważaj.
Adam głowa, Adam głowa, bo tu będzie tak jest. I już masz piłkę, brawo.
Dobrze, dobrze, ja wiem, że jest ciężko. Majsiu!
Ej, Adaś lepiej, Adaś lepiej. Brawo Fede, brawo Fede!
Nie czekaj tam na tą piłkę tyle!
Brawo Fede, super!
Zrób krok do piłki.
Brawo, brawo!
Cofnij się, Majsiu, cofnij się.
Brawo, gramy, gramy.
Franiu, ty tam biegasz! Biegaj, biegaj, biegasz cały czas. Ucieka ci Majsiu znowu.
Super Adam. Marcin, wyżej, Marcin!
Dobrze.
Dobra, trudno, gramy, gramy, trudno! I łapiemy prawa ręka, Fede już wyżej!
Uwaga, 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 teraz.
Marcin, przejdź wyżej. Już masz, tak jest.
Zobacz, to jest jeden na jeden.
I na ciebie Adam, na ciebie Adam, zobacz.
Pójdzie, Adam, pójdzie.
Jak oni tak stoją, trudno. Dobrze, brawo, graj tam jeden, dobrze.
Rzuć!
Brawo, o to chodzi.
I piłeczka Adam, tak jest.
No trzeba.
Spokojnie.
Dawaj, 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 Franiu.
Szeroko.
Dawaj, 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 nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj go. O, o, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Tak.
Spokojnie, spokojnie.
Zatrzymamy czas.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Co się stało?
Tak, spadł, spadł, nie, nie, spadł na niego.
Ale okej?
Czekamy, czekamy.
Zmieniamy chwilkę, czy dasz radę?
Ale tam bez faulu, a nie wiem, czy ja piłka nie ma.
Yy, wyszła z boku, bo odbiła się, z boku po prostu.
No, wasza, tak. To już nie wiem. No, Franiu, stań. Dobra, uwaga. Dawaj. Tutaj, tutaj, żeby on tutaj nie zagrał. O właśnie. Nie, nie, tam odbiła się.
Nie, nie, odbiła się chłopaki.
Dojdź, żeby nie oddał strzał. Zdecydowanie. Graj. Do piłki, do piłki. Dawaj, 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 bliżej. Brawo.
Dobry Adam.
Bliżej. Uwaga na mocno.
Spokojnie Marcin! Fede jeszcze był!
Już.
Marcin, spokojnie!
Franiu, przejdź tam. Ty tam się ścigasz z nimi.
Spokojnie. No bo Adam będzie jeden na jeden na ciebie, wiesz?
Kapitu, tutaj. Trzeba trochę. Po co tam podchodzić?
Adam bliżej.
Nie wiem. Już uciekaj teraz ty.
Będzie, uwaga.
Dobrze, brawo.
Marcin. Brawo. Aj. Jest! Jest!
Brawo.
Brawo Marcin.
Franiu, bliżej pola karnego.
Bartek.
O, o, teraz. Lepiej przyjmij prostą piłkę.
Sobie.
Ede, chodź, zmiana!
Zobacz.
Franek, na prawo.
Masz proste granie tutaj, a ty sobie przyjmujesz, on doskakuje. No ale niedokładnie. Dawaj, dawaj, Franiu.
Jeszcze jak nie ma. Jeszcze jest.
Chodź, Liba.
Adam, Adam jest.
Wyprzedź. Brawo!
Bez straty, bez straty.
Brawo, brawo! Walcz! Brawo! Wyprzedź.
Nie na raz, Marcin.
Już wjeżdżaj tam, jak jest pusto.
Jedź, Olo, jedź, Olo, jedź, Olo, jedź, Olo.
Dawaj, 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 dawaj. Powrót! Bra Brawo.
Jeszcze raz z boku.
Majsi, stań tam blisko.
Nie no, na, nawet nie zatrzyma, odbija się od siatki i po prostu no, gramy.
Dość, dość!
Dobra. I zostajemy.
I znowu tutaj. I Majsi się próbuje
Zostajemy wysoko.
E, trzymamy ich!
urywać. Kapi tu.
siedem minut, chłopaki. Dużo grania, gramy.
Idź teraz! Dawaj, Adam twój jest. Adam. Brawo, Adam.
Dobrze. Brawo. Wyprzedź, ale to już... Nie daj, nie daj, nie.
Jedź, Olo, jedź, Olo, jedź, Olo.
Idź, Olek! Bramkarz! Idź, Olek!
Już tak.
Wyżej!
I zobacz, już mamy piłę.
Twoja Franek!
Dobrze, dobrze.
Brawo, Tobiasz.
No dobrze, dobrze, brawo. O to chodzi.
Jeszcze biegaj!
Olo, zmiana, czy jest ok?
Jeszcze dawaj, dawaj, dawaj. Uwaga, bo on ci ucieknie. Brawo. Zbieraj, zbieraj tą piłkę.
Dawaj, Bartek. Ziemia, Gabryś, ziemia. Gabryś, ziemia, Gabryś!
Lepiej sobie, Marcel, przyjmuj taką piłkę.
Adam, Adam.
Uwaga, uwaga, on ci tu ucieknie. Stój tak jak teraz.
No, teraz ciężko.
Żebyś go widział. O. Już dawaj szybciej, póki się nie wrócili. Masz Sebastiana.
Spokojnie, Bartek! Spokojnie! Bartuś, spokojnie!
Spokojnie.
Dużo czasu jeszcze jest, po co tak się gotujemy?
Franiu, ty uciekaj od tego.
Teraz, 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 wyżej! Bramkarz! Tu jest siódemka, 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 bardzo.
I już mamy piłę.
Ale...
Macie piłkę, macie piłkę.
Brawo, Majsiu! Uderz!
Brawo, ale tam dobijamy. Chodź, Kapi. Zejdź. Liba wejdź. Dobrze, bardzo dobrze.
Mocno, tak.
Nie wszyscy!
Może wprowadzać, ale uważaj.
Nie wiem. Nie wiem.
Pomóż mi!
I super, brawo, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Brawo.
Jeszcze.
Dobrze, dobrze. Dajcie Marcelowi. Zostań.
Dobra, tak gwizdek jest, tak gwizdek, brawo.
Zostań, Liba, zostań z... Ty się tutaj, bo to ta piłka może zaraz... Dobrze, dobrze. Wracaj, wracaj, Piotrek.
Dawać chłopaki, dawać jeszcze. I piła.
Graj, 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 graj. Fake. Masz piłkę, ale na... No nie musisz, to nie. Już nie potrzeba. Nie no, powiedziałeś, że nie chcesz.
Dawaj Tobiaszu szybko. Eee, wyżej Marcin, ej, dawaj, wyżej, ho! Wyżej, wyżej, dawaj.
Dawaj, Gabryś! Wyżej!
Zbieraj, zbieraj!
Mamy, dawaj Marcin, dawaj! Jeszcze, jeszcze! Brawo!
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak jak teraz. Zobacz, gdzie ty masz stać?
Bartek na środku, graj, ho!
No we trójkę tam jesteście!
Brawo! No Olek!
Brawo!
Jezus kochany, brawo!
No nie widzisz go?
Dawaj jeszcze! Trzymaj wynik!
Uwaga teraz! Oni biegają.
Dobrą piłę, Olo, daj! Dobra!
Ej, no!
Dobrze. Tutaj, stój przy tym. Gdzie tam idziesz do niego? Liba! Tu są inni. Uwaga, nabiegają. I spokój.
Dobra, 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 ustawiamy się wysoko! Ustawiamy się wysoko!
Dawaj, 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 Franiu, gaz! Brawo!
Adam, Adam, Adam.
No, ale przestań go komentować jego grę!
Kółko słyszę. Dlaczego, dlaczego? Miałeś okazję swoją grę? Brawo! Powrót!
Brawo Franek, brawo Franek!
Wracaj.
Bartek gra, hop!
Dojdź do niego!
Spokojnie, Boże, przyjmij sobie. No. Bartuś, przyjmij, dużo czasu miałeś.
Franiu, Franiu.
Dawaj Gabryś, ty, dawaj wyżej!
Bar. Gdzie tam grę?
No uderzaj! Wyjdź bramka!
Piotrek! No ty nie widzisz tam gościa? Brawo.
Franiu ruch! Franiu ruch, spokojnie, gramy jeszcze! Gramy!
Brawo.
Dokładnie, Marcin!
Spokojnie. Marcel, bardziej tu.
Adam gdzieś do grania też nie. Weź mi do grania, żeby się nagrywać co. Mała rodzina.
No wracaj, wracaj, wracaj.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Tak jest!
Dobrze, dobrze, już ci dawaj, Franiu, gaz!
I czas jest, czas jest, czas jest!
Dawaj, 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 Sebastian na piłkę. Ile, trenerze?
czterdzieści pięć sekund. Minuta niecała.
No strzel!
Chłopaki, no to bierzcie piłkę, no ja wiem, że gramy trochę na czas, ale gramy no!
Nie, zostań! Sawczuk, zos Sawczuk zostaje, Piotrek! Zostań! Zostań tu! Sawczuk i Piotrek zostają.
Bierz Marcin!
Wracaj!
Bierz Marcin piłę! Żółci, bierz piłę! Ja nie, ja nie widziałem stąd. Graj bramkarz, graj!
Długa!
Ręka.
Przestań i przestańcie sędziować!
Ale co on robi, no?
No ale chłopaki, no i...
Spokojnie. Franiu, spokój. I teraz uwaga!
Bartek, Bartek, do, czekaj, Bartek, do bramkarza, Bartek!
Uważaj.
Do bramkarza! Gabryś, też podejdź! Olo, chodź po piłkę, Olo, chodź po piłkę!
Zostaw, zostaw go! Co to za czas?
Graj, graj z Olkiem, graj!
No co ty robisz?
Graj z Olkiem! Hop! Bartek. Brawo.
Nie wszyscy! Wracaj, wracaj! Łap! Jak tam?